Przed chwilą dotarła do nas Nokia X, czyli budżetowy smartfon z Windows Androidem, jak roboczo ochrzciłem tą platformę, bo jak widzicie, teoretycznie mamy tu Androida, a wygląd jakby taki troszeczkę Windowsowy. No ale pora obejrzeć telefon. Na pudełku oczywiście podstawowe informacje, wiadomo, nie będziemy się tym zajmować. O, widzę, że telefon dostał mi się czerwony tym razem. Ja go odpakuję teraz razem z Wami po raz pierwszy. Pudełko trochę uszkodzone. Widać, kurier pieczętował przesyłkę butem. Mam nadzieję, że komórka jest cała. Wyciągnijmy. Nokia X. Twój skrót do aplikacji Android. Świetnie. Za chwilę obejrzymy telefon. Ja jeszcze tak kontrolnie rozpakuję cały pakiet. Zobaczymy, co tu mamy. Karta gwarancyjna, instrukcja. Króciutko na temat i w zasadzie podstawowe rzeczy tutaj mamy, a resztę niestety musimy sobie doczytać online. Jakie fajne słuchawki czerwone. Pod kolor telefonu, no ale niestety nie wyglądają zbyt szałowo. Poza tym, że mają fajny kolor, to chyba nie będą zbyt rewelacyjnie grać, bo to jest, zdaje się, ten zestaw, za którym nie przepadam, W H sto osiem dokładnie. Nie lubię tego zestawu, bo nie jest zbyt wygodny i z tego co pamiętam nie gra zbyt dobrze. No zobaczymy oczywiście, nie będę przesądzał jeszcze w tej chwili. Jest ładowarka. Co ciekawe, nie widzę kabla micro U S B, ładowarka ma nieoddzielny kabel. To jest micro U S B, ale nie odłączymy go od ładowarki. Czyli ciekawe, jak podłączyć ten telefon do komputera. No, trzeba kupić osobny kabel najwyraźniej. Cóż tu jeszcze mamy? Dobra, pudełko jest puste. Jest i bateria. Dobra, bateria tysiąc pięćset miliamperogodzin. A telefon dość prosty, powinno być dobrze. No ale obejrzyjmy telefon. Styl typowy dla Nokii, surowe wzornictwo. Ja lubię. Kwestia, czy Wam się spodoba. No już widzę jedną rzecz, która mi się nie spodoba na pewno. Nie ma przycisku dla aparatu fotograficznego. No niedobrze. Szkoda, że Nokia z tego zrezygnowała, bo to, to jest coś, co w większości Nokii dotąd chwaliłem. Yy, Lumię właśnie kojarzyłem z tym, że miały ten przycisk. To nie jest Lumia, no i przycisku nie ma. No trochę szkoda. Są tylko, jest włącznik, są tylko przyciski głośności. Na górze jack, bok gładki, u dołu micro U S B. Minimalizm. Minimalizm w czystej postaci, ale obudowa moim zdaniem całkiem niebrzydka i chyba dosyć dobrze wykonana. Zdejmę teraz tą pierwszą folijkę, pod spodem mamy drugą folię, na razie jej nie będę usuwał.
Zajrzyjmy pod pokrywę. Jak to się zdejmuje? No chyba właśnie tak. Tak. Obudowę zdejmujemy pociągając za yy, dość mocno wystające narożniki. I zdjęliśmy pokrywę. Ukazują nam się dwa sloty na karty microSIM. Tak mi się wydaje, raczej tak. I oczywiście na microSD. Tak to wygląda. Tu mamy oczywiście jeszcze na pokrywie opis, że SIM jeden to jest karta trzy G dwa G, SIM dwa to jest tylko dwa G. Ciekawe, czy można to przełączyć. Oczywiście o tym opowiem w kolejnym odcinku filmu, kiedy już ten telefon uruchomię i trochę się nim pobawię i będę mógł powiedzieć coś na jego temat więcej. Na razie, na razie jest ok. Jeżeli y, oceniałbym jakość wykonania telefonu w odniesieniu do ceny, która wynosi bodajże, o ile dobrze pamiętam, pięćset złotych, to jest bardzo dobrze. Telefon naprawdę porządnie wykonany. To obudowa nastraja optymistycznie i mam nadzieję, że y, praca telefonu będzie równie fajna, oczywiście cały czas odnosząc do ceny, będzie równie fajna jak y, sam wygląd urządzenia. Jeszcze sprawdzę, ta obudowa nie trzeszczy, chyba jest całkiem dobrze. No to cóż, biegnę teraz przesiadać się na Nokia X i za kilkanaście dni oczywiście tradycyjnie już zapraszam Was na pełną recenzję w serwisie M G S M kropka P L.